Witam na dzisiejszym zdropingu. Dziś mamy 5 krzyżówek po 5 zł, pudełko czekoladek, fast casha, Vegas, kocham zdrapki i czarną perłę. Zaczynamy od czarnej perły z numerem 49. Mamy samolot, samochód, zegarek, gwiazdę, pierścionek, łódź, palmę, koronę, portfel i walizkę, czyli czarna perła nic. Kocham zdrapki z numerem 14 i w kocham zdrapki szukamy 23, 12, 32 albo 1 i tutaj mamy 3, 19, 24, 22, 4, 16, 27, 26, 35, 13, 33, 7, 21, 14 i na koniec mamy dwójkę, czyli kocham zdrapki też nic. Pudełko czekoladek z numerem 49 i tutaj mamy precel kokos, dwa też inne, kokos tiramisu, muszla, o, są dwie muszle, także coś wpadnie, mięta, nie, mleczna i migdał, serce i nugat, nugat i mięta i na koniec mamy mięta i precel. A pod muszlami jest piątka zwrotu. Fast cash z numerem drugim i w fast cashu mamy diament, uśmiech, cylinder, wiśnie, walizkę, serce, koronę i klucz. A w bonusie mamy pierścionek. I na koniec został nam Vegasik z numerem trzecim. I w Vegasie mamy wiśnie, diament, garnek, garnek i koniczynę, pomarańcz, banan, kufer, kufer i gwiazdę. Tutaj szukamy 29, mamy 3, 8, 24, 27 i 16.
Podsumowując dzisiejszy miksik, za 25 zł wpadła tylko piątka zwrotu w pudełku czekoladek. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się zdrowo, wszystkiego dobrego, cześć.